Po wieczornym treningu byłam tak głodna, że w nocy pojechałam na kebaba, a nad ranem wypiłam 2 szklanki soku, wyznała jedna z moich pacjentek. Dzieje się tak dlatego, że bardzo źle się odżywiamy przed treningiem i po treningu. Drodzy Państwo, nie możemy się głodzić po treningu. Często Wasze myślenie jest takie, że jeżeli tak dużo ćwiczyliśmy, to wtedy nie powinniśmy jeść, żeby czasem nie dostarczać zbyt dużo kalorii. To jest dużą nieprawdą. Dlatego, że po treningu w naszym organizmie powstają straty energetyczne i powinniśmy wyrównać te straty, bo inaczej prędzej czy później nasz organizm będzie domagał się, abyśmy mu dostarczyli więcej pożywienia. Może być tak, że jeśli nie zjemy nic po treningu, to nawet na drugi dzień będziemy tak głodni, że zjemy na przykład całą tabliczkę czekolady. Bezpośrednio po treningu powinniśmy dostarczać węglowodany, a gdzieś około 20-30 minut po treningu powinniśmy dostarczać białko. Najlepiej, jeżeli to jest białko o wysokiej wartości odżywczej, czyli na przykład białko pochodzące z mięsa drobiowego czy wołowego, czy jest to jajko, czy jest to po prostu kawałek ryby.